W budżecie gminy na rok dwa tysiące trzynasty znaczną część pieniędzy pochłaniają inwestycje. Oprócz sztandarowych projektów, które w tym roku mają zostać rozpoczęte, czyli budowa miejskiej biblioteki czy modernizacja pływalni, w naszym mieście zostaną przeprowadzone nieco mniejsze, ale również ważne projekty. Jednym z takich ważnych zadań jest zwiększenie miejsc parkingowych na ulicy Kościuszki. W tym celu planowane jest wybudowanie specjalnych zatok. Wszystko po to, by zwiększyć komfort kierowców. Również w tym roku w planach jest wybudowanie budynku mieszkalnego w Czaplach, a ma to związek z programem zapobiegania likwidacji szkół na wsiach.
Trochę ulgi poczują mieszkańcy osiedla Kościuszki, bo jeszcze nie wiemy do końca, ile tam samochodów uda nam się postawić, ale ten wybieg taki przed pawilonami, on jest taki nie do końca wykorzystany, natomiast na samej ulicy jest ścisk. No i chcemy stworzyć taką zatokę, gdzie równolegle do osi drogi będzie można ustawiać samochody. Nie tak jak teraz, że kosztem ulicy, tylko będzie zatoka i, i tam przez to ruch będzie bardziej płynny. No to tyle byłoby z tych realizacji pod tytułem budowa ulic, chodników i parkingów. Kolejnym naszym zamierzeniem jest budowa budynku mieszkalnego w Czaplach. No tutaj powinni się mieszkańcy Czapel cieszyć, że, że tam nowa krew się pokaże, bo ten nasz program, który zmierza do tego, żeby nie doprowadzić do likwidacji szkół na wsiach, no to ten trend dalej utrzymujemy i stwierdziliśmy, że taki upominek Czaplom się należy i chcemy w tym roku zrealizować. Mamy pozwolenie na budowę, tam również będzie wspomaganie na poziomie dwudziestu procent ze Skarbu Państwa, bo ten program jest wspomagany przez Skarb Państwa.
Również w tegorocznych inwestycjach nie zapomniano o mieszkańcach Przechowa, bowiem planowana jest kompleksowa inwentaryzacja wszystkich studzienek, a gdyby zaistniała taka potrzeba, wybudowanie kolejnego przepustu do rzeki.
Temat dość ciężki, powiedziałbym, bo wiecie Państwo, jak tam wygląda w Przechowie po, po ulewie. Ulica Malinowa zwłaszcza no, cierpi najbardziej i chcemy się zająć tematem metodycznie, a więc chcemy zrobić inwentaryzację tego, co jest. Tam się okazuje, że do deszczówki mieszkańcy próbowali sanitarką, także chcemy ten temat uporządkować i kompleksowo się nim zająć, czyli jak wyjdzie potrzeba zbudowania jakiegoś kolejnego przepustu w kierunku rzeki, no to, to, to trzeba będzie się na to po prostu zdecydować, żeby ten temat zniknął raz na zawsze.
Kolejną inwestycją, o której warto wspomnieć, jest termomodernizacja budynku klubu sportowego w D A. Oczywiście realizacja tego przedsięwzięcia ma się w przyszłości zwrócić w postaci oszczędnościach na ogrzewaniu.
Termomodernizacja budynku klubu sportowego W D A Ten temat nie tyle jest modny, co ekonomicznie uzasadniony, a więc wszystkie docieplenia obiektów kubaturowych prowadzą do tego, że zaoszczędzamy na energii. No jak zaoszczędzamy na energii, to nie mamy przeciągu w portfelach. W związku z tym robiliśmy tutaj całe osiedle miasteczko, robiliśmy świetlice w niektórych wsiach. No teraz przyszła kolej na, na obiekt Wdy, który no, też, też zasłużył sobie, żeby być docieplonym. Także tyle w skrócie. osiemnaście i pół miliona mamy na to, także tu będzie troszeczkę emocji, żeby z tym się rozprawić.